Pozwolą panowie posłowie, że wygłoszę ostatnie oświadczenie poselskie. Zgodnie z obyczajem marszałek nie schodzi do mównicy, mówi stąd, więc chcę poruszyć trzy kwestie. Protestów rolniczych, jutrzejszej wizyty prezydenta Zełenskiego i wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Po pierwsze, chciałbym wyrazić solidarność z rolnikami, którzy dzisiaj protestowali w Brukseli. Oni bronią europejskiego rolnictwa. Państwa europejskie scedowały swoją politykę rolną na Unię Europejską po to, żeby ta stabilizowała rynki rolne. Okazuje się, że otwierając granice, a to na towary z Ukrainy, a to teraz na towary z Ameryki Łacińskiej, te rynki są zagrożone, destabilizowane konkurencją tańszą i niespełniającą unijnych standardów, także niekontrolowaną. Europa z samowystarczalnego żywnościowo kontynentu zmienia się powoli w importera żywności. To zagraża naszemu bezpieczeństwu i przyszłości naszego rolnictwa. To trzeba zatrzymać. Także szacunek dla tych rolników, którzy dzisiaj, także rolników z Polski, którzy dzisiaj w Brukseli dali wyraz sprzeciwu europejskich rolników. Druga sprawa to wizyta jutrzejsza prezydenta Zełenskiego tutaj w parlamencie. To, co warto podkreślić, to że prezydent Zełenski, goszcząc w naszym parlamencie, zdaje się, że po raz pierwszy od kiedy jest prezydentem, ani jego dyplomacja nie wystąpili o spotkanie ani z posłami, ani nawet z reprezentantami wszystkich klubów. Jutro podczas spotkania z prezydentem Zełenskim ani w Sejmie, ani w Senacie nie będzie nikogo z żadnej z partii opozycyjnych. Prezydent Zełenski najwyraźniej nie był zainteresowany spotkaniem z tymi, którzy są do jego polityki trochę bardziej krytyczni. Nie będzie jutro okazji rozmawiać z prezydentem Zełenskim dla polskich posłów, dlatego chciałbym dzisiaj zaapelować, aby prezydent Zełenski zechciał jutro przynieść nam jakąś dobrą nowinę, na przykład wiadomość o generalnym odblokowaniu ekshumacji polskich ofiar na ziemiach, które, za które odpowiada w tej chwili państwo ukraińskie. Ta kwestia powinna być załatwiona już dawno temu, zgodnie z obyczajami kręgu cywilizacyjnego, do którego Ukraina aspiruje, to znaczy kręgu cywilizacji zachodniej, cywilizacji chrześcijańskiej, w której każdy ma prawo pochować swoich zmarłych. Ostatnia sprawa to skandaliczny wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Jesteśmy świadkami próby uzurpacji kompetencji do kształtowania ustroju państw członkowskich przez instytucje unijne. Przez ciała powołane traktatami, obsadzane nie tylko prawnikami, ale także ludźmi, którzy byli czynnymi politykami i naruszania naszych zasad konstytucyjnych. My możemy mieć zastrzeżenia do swojego Trybunału Konstytucyjnego, do tego, jak on działa, jak on wygląda.
Powinniśmy go naprawić jako polscy politycy, osiągając tutaj jakiś konsensus. Natomiast żadne unijne ciało nie jest od tego, żeby nam blokować, uchylać czy nawet oceniać funkcjonowanie naszych ciał konstytucyjnych. Jest to całkowicie poza traktatami i w naszej ocenie, w mojej ocenie powinno zostać potraktowane po prostu jako niewiążąca opinia polityczna. Każdy ma prawo wy-, wyrażać opinie polityczne, mamy wolność słowa w Europie, natomiast nie jest to część porządku prawnego, w którym powinniśmy funkcjonować. To jedyna myśl prawna, która stoi na straży polskich wartości konstytucyjnych i suwerenności naszego państwa na gruncie obecnie obowiązującej w Polsce konstytucji i mam nadzieję, że tutaj się zgadzamy, niezależnie czy popatrzymy w prawo, po środku czy w lewo, że wszyscy stoimy na gruncie polskiego konstytucjonalizmu, a nie unijnego uzurpacjonizmu. Dziękuję bardzo.
Szanowna Pani Marszałek, Szanowny Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Tak, Polacy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zdali egzamin. Państwo polskie nie. Papież Pius dwunasty w sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku stwierdził: nic nie jest stracone przez spokój, wszystko może być stracone przez wojnę. To, czego Ukraińcy potrzebowali, to pokoju, który był możliwy, a został storpedowany w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przez Borysa Johnsona, którego głównego reprezentanta partii wojny, do której należą również polskie władze. Premier Wielkiej Brytanii powstrzymał władze Ukrainy przed podpisaniem gotowego już porozumienia pokojowego. Gdyby doszło wówczas do zawarcia tego porozumienia, nie byłaby potrzebna jakakolwiek pomoc Ukraińcom. Zgodnie z konwencją z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku status uchodźcy powinien być przyznawany indywidualnie na podstawie indywidualnej oceny sytuacji danej osoby. Wśród grona ukraińskich beneficjentów finansowej pomocy ze strony Polski zaledwie drobna część była prawdziwymi uchodźcami wojennymi z obszaru objętego walkami zbrojnymi, natomiast system finansowej pomocy zupełnie nie odróżniał tych kategorii. To zachęcało do przyjazdu do Polski ogromnej liczby Ukraińców, w wielu przypadkach nie dlatego, że cokolwiek im na terenie Ukrainy groziło, lecz dlatego, że w Polsce stworzono im cieplarniane warunki, z których za przeproszeniem tylko frajer by nie skorzystał. Z tych samych powodów doszło do masowej turystyki zdrowotnej na koszt polskiego podatnika. Polacy byli i są zbulwersowani dostępem Ukraińców do opieki medycznej na uprzywilejowanych warunkach poza kolejnością. Doszło do nadużyć finansowych na ogromną skalę wskutek pobierania świadczeń w oparciu o fałszywe dokumenty. Przykłady tego można by mnożyć, choćby pobieranie osiemset plus na nieistniejące dzieci.
Warto zaznaczyć, że liczne przywileje nadane Ukraińcom, którzy przybyli do Polski po lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, objęły w znacznym stopniu również setki tysięcy Ukraińców, którzy przebywali w Polsce wcześniej i nigdy żadnymi uchodźcami nie byli. Grupa ta do lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku funkcjonowała na tych samych zasadach jak wszyscy inni cudzoziemcy i nic nie, nie stało na przeszkodzie, by byli nadal tak samo traktowani. Omawiana ustawa pomocowa była emanacją słynnego stanowiska zapoczątkowanego przez Mateusz, rząd Mateusza Morawieckiego i obecny rząd. Gdy udzielaliśmy pomoc tak, na tak ogromną skalę, na Ukrainie odbywa się na niewyobrażalną skalę korupcja, kradzież otrzymywanej pomocy. W związku z tym, że to sprawozdanie nie odzwierciedla faktycznej sytuacji za sprawozdawczy okres, wnoszę o odrzucenie tego sprawozdania.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, od stu pięćdziesięciu czterech dni prezydent Nawrocki odmawia podpisania nominacji dla kandydatów na ambasadorów przedstawionych przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Czterdziestu kandydatów, mimo że przeszło pozytywnie wszystkie weryfikacje, także w Kancelarii Prezydenta, oczekuje na jego decyzję. Ponad dwadzieścia procent polskich placówek nie ma pełnoprawnych ambasadorów. Szanowni Państwo, to jawne działanie na rzecz osłabienia polskiej dyplomacji, a także obniżenia rangi polskiej dyplomacji za granicą. Polonia i Polacy za granicą nie mają ambasadorów w takich krajach jak Wielka Brytania, U S A, Austria czy Włochy.
Szanowni posłowie, bardzo proszę odrobinę się wyciszyć, tak żeby pani poseł mogła dokończyć swoje oświadczenie.
Szanowni Państwo, ostatnio byłam w Londynie. Spotkałam się z polską Polonią. Spotkałam się, spotkałam się z Polakami za granicą i usłyszałam apel, abym z tej mównicy sejmowej apelowała do tych, którzy mogą wpłynąć na prezydenta Nawrockiego, aby nie blokował nominacji, ponieważ to osłabia polskie placówki dyplomatyczne za granicą i utrudnia im dostęp. Szanowni Państwo, apeluję do was. To jest wasz prezydent, mój także, dlatego ja przyłączam się do apelu Polonii i Polaków za granicą. Panie prezydencie Nawrocki, bardzo proszę o pozytywne zaopiniowanie tych kandydatur i powołanie ambasadorów, ponieważ ten pat będzie trwał dalej, a cierpią nasi rodacy za granicą. Apeluję do was i proście waszego prezydenta o tę nominację.
Dziękuję.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej dzisiaj. Polska nie może powoływać się na swoją tożsamość konstytucyjną, aby uchylić się od respektowania wspólnych wartości Unii Europejskiej. T S U E zakwestionował też bezstronność Trybunału Konstytucyjnego. Dlatego postulat Konfederacji Korony Polskiej jest jasny. Polexit. Opuszczamy ten dziwny zaścianek komunistyczny, zwany Unią Europejską przez nielicznych, już coraz mniej licznych, racjonalnych działaczy, mieszkańców naszej ojczyzny. T S U E od lat konsekwentnie przekształca artykuł dziewiętnasty Traktatu Unijnego z normy gwarancyjnej dotyczącej skutecznej ochrony sądowej w sprawach objętych prawem Unii w instrument generalnego nadzoru nad całym wymiarem sprawiedliwości państw członkowskich, w tym nad sądami konstytucyjnymi. W niniejszym wyroku mechanizm ten został doprowadzony do skrajności. Trybunał nie tylko ocenił skutki wyroków polskiego Trybunu, Trybunału Konstytucyjnego, ale zakwestionował jego status jako sądu w rozumieniu prawa unijnego, opierając się na własnej ocenie krajowych procedur nominacyjnych. Jest to klasyczny przykład działania ultra vires, poza zakresem kompetencji. Traktaty nie przyznają T S U E kompetencji do badania legalności powołania sędziów Sądu Konstytucyjnego państwa członkowskiego, oceniania konstytucyjnego status, statusu tego sądu, ani do hierarchicznego podporządkowywania krajowych trybunałów konstytucyjnych orzecznictwu T S U E. Szczególnie problematyczne jest stwierdzenie T S U E, że państwo członkowskie nie może kwestionować zakresu kompetencji Unii poza dialogiem prejudycjalnym. Taka teza nie wynika wcale z traktatów, a jej przyjęcie prowadziłoby do wniosku, że T S U E jest jedynym arbitrem własnych kompetencji, co zostało wyraźnie zakwestionowane między innymi przez Federalny Trybunał Konstytucyjny Niemiec. Brak jakiegokolwiek zewnętrznego mechanizmu kontroli oznaczałby faktyczne zniesienie zasady przyznania. W konsekwencji wyrok C czterysta czterdzieści osiem przez dwadzieścia trzy nie rozstrzyga jedynie sporu o Polskę. Jest to kolejny krok w kierunku sądowego federalizmu, w którym zakres integracji ustrojowej jest wyznaczany nie przez zmiany traktatów i zgodę państw członkowskich, lecz przez ewolucyjną, ekspansywną wykładnię T S U E. Taki model podważa równowagę konstytucyjną Unii, osłabia legitymację Trybunału i pogłębia konflikt pomiędzy porządkami konstytucyjnymi państw a prawem Unii. Polexit subito. Dziękuję.
Pan poseł Frysztak, bardzo proszę.
Dziękuję, panie marszałku, Wysoka Izbo. Pisowcy dzisiaj mówią o sprawiedliwości. A ja chcę wam przypomnieć, że to dzisiaj Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej orzekł, że wasz Trybunał Konstytucyjny nie spełnia wymogów niezawisłego sądu i bezstronnego. W ciągu ośmiu lat zniszczyliście polską gospodarkę, służby, sądownictwo i okradaliście Polaków. Ale chamstwem i butą oraz brakiem kultury waszych posłów, w tym Marka Suskiego, przyjaciela Casanovy, nie przykryjecie.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Wnoszę o stwierdzenie kworum i żeby pan poseł Wójcik przemyślał, czy naprawdę powiedział te słowa, które wystawiają go na absolutną śmieszność, bo jeżeli ktoś mógłby pomyśleć, że poseł Solidarnej Polski wypowiada się z troską o Funduszu Sprawiedliwości, mógłby uznać, że to jest jakiś żart. Ale żartem to nie jest, niestety. Jest to, jest to czysty akt bezczel, bezczelny. Szanowni Państwo, Solidarna Polska, Solidarna Polska stworzyła, stworzyła złodziejski system wyciągania pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości. Sprzątanie po tym bałaganie, po słynnych Darkowych, po budowania studiów telewizyjnych nie jest łatwe, nie zadzieje się od razu. Dokumentów dla potrzeby służb kontrolujących fundusz nakserowane były ciężarówkami. Ale Fundusz Sprawiedliwości działa, ogłaszane są konkursy.
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Bardzo proszę, wniosek przeciwny.
Panie Marszałku, nieobecny Panie Premierze. Francja mówi nie, Włochy mówią za wcześnie, a obecny polski rząd cieszy się, że Niemcy zgodzili im się na uśmiechnięty hamulec. Tylko jakoś tym razem to oszustwo wam nie wyszło. Rolnicy w Europie nie dali się nabrać na hamulec i dzisiaj w tysiącach protestowali w Brukseli. Rolnik nie żyje z uśmiechniętego hamulca, tylko z cen i rynku, który już zalewa żywność z Ukrainy, a ta z Mercosuru ich utopii. Szanowni Państwo, ja proszę, aby premier przyszedł tutaj i poinformował, czy złożył wniosek do T S U E w sprawie Mercosuru oraz czy zorganizuje konferencję z Francją oraz z Włochami w Warszawie. Chyba że premier się obawia, że jeżeli będzie taka wspólna konferencja, to wiele innych państw się do tego dołączy i niemiecki, drański pomysł na likwidację rolnictwa w Europie im nie wyjdzie.